Ekumenizm to według jego zwolenników dążenie do jedności chrześcijan w następujący sposób. Szukanie tego, co ich łączy, poprzez dialog i wspólną modlitwę, ale z poszanowaniem tego, co ich dzieli, a więc przy pozostaniu przy swoich bardzo nieraz odrębnych teologiach i tradycjach. A wszystko to dla lepszego świadectwa, a mówiąc nowocześnie, dla lepszego imidżu chrześcijaństwa dla ludzi z innych religii. A wszystko to oparte na Biblii i modlitwie Jezusa do Ojca. Ja za nimi proszę, nie za światem proszę, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ oni są Twoi, aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Ale czy wiesz, że ta modlitwa Jezusa jest wyłącznie o tym, co robi Bóg, a nie o tym, co robi człowiek? Jezus modli się o to, aby ci, którzy uwierzą w Niego i zostaną zrodzeni na nowo przez Ducha Świętego, mieli, gdy zostaną ukryci w Jezusie, czyli w Jego ciele, mieli taki sam dostęp do Ojca jak Jezus, żeby Ojciec na to pozwolił. Aby byli tak samo jedno z Ojcem, jak jedno z Ojcem jest sam Jezus. I takie umożliwienie bycia jedno człowieka z Bogiem Ojcem będzie dowodem dla świata, że Jezus jest Synem Bożym, bo jest to w stanie człowiekowi umożliwić. Ale jest jeden Jezus, jest więc tylko jedno ciało Jezusa, a więc tylko jeden prawdziwy Kościół, który tworzy sam Jezus, a nie tworzą go ludzie. I nie jest on widzialny, bo to nie jest organizacja, bo Kościół to jest duchowy organizm, a różne organizacje kościelne, teologie i tradycje wynikają wyłącznie z ludzkiej woli, pychy i błędu i chęci wzięcia w swoje ludzkie ręce budowania Kościoła, który Syn Boży Jezus zadeklarował, że buduje sam.